Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest profesor Michał Mackiewicz z Uniwersytetu Łódzkiego.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, ostatni raz baryłka rosyjskiego surowca tak droga w Europie była w październiku 2014 roku. Po spadkach wywołanych przez obniżkę VAT już zobaczyliśmy zmianę zwyżkową. Cena ropy przekroczyła poziom $90. Benzyna wiemy, ile kosztuje i ile ropa.
Tak.
Co takiego się stało?
No nie jest to nic dziwnego. Mamy wojnę i jest to sytuacja, w której dostawy ropy są niepewne. Jednocześnie popyt rośnie i nie ma się co dziwić, że ceny surowców w takich sytuacjach zwyżkują, zwłaszcza że jednym z dostawców jest Rosja.
Czy to jest główna przyczyna?
Tak, to jest w tej chwili główna przyczyna. Pamiętajmy, że rynki surowców to nie są rynki, na których panuje wolna konkurencja. Jest tak naprawdę kilku dostawców: Stany Zjednoczone, Rosja, kraje arabskie. I ci sprzedawcy mają swoje indywidualne uwarunkowania, które od razu rzutują na światowe rynki.
No tak, ale ceny paliw od lutego spadły o 50-60 groszy na litrze, no bo to było efektem tarczy antyinflacyjnej 2.0 i między innymi obniżenia stawki VAT na paliwa z 23 na 8%. No i wtedy eksperci prognozowali, że niższe ceny paliw będą tylko przez chwilę i tak też się stało. No ale wtedy jeszcze nikt nie myślał o wojnie.
Pamiętajmy, że u nas głównym dostawcą na rynek detaliczny jest państwowa firma, jest Orlen. I ten Orlen może oczywiście spełniać życzenia rządzących, żeby na przykład przez jakiś czas utrzymać niższe ceny na stacjach paliw po to, żeby rząd mógł odtrąbić sukces. No ale jak widzi taką okazję jak teraz, że z jednej strony surowce drożeją, nikt dokładnie nie wie ile, bo przecież ludzie tego na co dzień nie śledzą, ale wiadomo, że jest wojna, więc jest to doskonały pretekst do tego, żeby te ceny podnieść, tak jak to w tej chwili widzimy na stacjach benzynowych.
No tak, ale stacje benzynowe albo są prywatne, albo są to stacje państwowe. Skoro miała być ta obniżka, to dlaczego jednak te ceny szybują do góry? No średnio to wychodzi powyżej 7 zł za benzynę, bo mówimy o benzynie 98-oktanowej i 95-oktanowej. Bo ropa to w ogóle średnio kosztuje 7,19 zł na dzisiejszy dzień.
Tak, zgadza się. No skoro drożeje surowiec na rynkach światowych, no to cena paliw na stacjach benzynowych też drożeje, nie ma się tu czemu dziwić.
A czy są jakieś prognozy, że ta sytuacja się unormuje Że ceny spadną? No bo jak wiadomo, wybuchła wojna na Ukrainie, wszyscy ruszyli na stacje benzynowe, były takie korki, że nie można było zatankować. No w tej chwili korków nie widać.
Jeśli chodzi o takie prognozy, to tylko chciałbym przytoczyć taką sytuację, kiedy w 2008 roku ceny ropy na rynkach światowych poszybowały do prawie 140 dolarów za baryłkę i praktycznie w ciągu paru miesięcy spadły do 45 dolarów. Więc to jest rynek, na którym te wahania są niemalże codziennością. I myślę, że prognozować to sobie dużo różnych rzeczy możemy, ale te prognozy nie będą bardzo wartościowe, tylko chciałem po prostu powiedzieć, że takie ceny jak teraz już były i one potem spadały. Czasami to było bardzo szybko, tak jak w roku 2008. Czasami te ceny na poziomie między 100 a 120 dolarów utrzymywały się przez dłuższy czas, tak jak to było między rokiem 2011 a 2014, ale potem znowu spadły do około 50. Więc też myślę, że trzeba pamiętać, że te korekty przychodzą. Oczywiście nie mamy żadnej gwarancji, że ta korekta będzie za chwilę i do jakiego poziomu, ale że po prostu takie wahania miały już w przeszłości miejsce, więc możemy troszkę spokojniej na to wszystko patrzeć.
Tak, tylko nie było wojny. No teraz niestety za naszą wschodnią granicą jest wojna i nie wiadomo, bo tak, są sankcje nałożone na Rosję. Nie wiadomo jeszcze, czy będziemy ten gaz i ropę kupować od Rosji i co zrobi Unia Europejska, co zrobią Stany Zjednoczone. Czy to się przełoży też na ceny po prostu na naszych stacjach benzynowych.
Pani redaktor, mówi pani, że nie było wojny. Chciałem powiedzieć, że oczywiście, że była wojna i że cały czas jakieś wojny były. Z punktu widzenia świata konflikt na Ukrainie, inwazja Putina jest po prostu jeszcze jedną wojną, wcale nie najważniejszą i wcale nie największą. Oczywiście my z punktu widzenia Polski możemy na to patrzeć inaczej i patrzymy inaczej i ja też na to patrzę inaczej, ale pamiętajmy, że z punktu widzenia świata czy historii ostatnich chociażby 20 lat nie jest to wcale wojna ani jedyna, ani największa. Pamiętajmy, że chociażby wojna w Syrii przecież dotyczyła również regionu, który jest bardzo wrażliwy, jeśli chodzi o ceny ropy, jeśli chodzi o dostawy ropy. Te wahania oczywiście były, ale tak jak mówię, ta sytuacja, która jest w tej chwili, nie jest aż tak wyjątkowa i myślę, że za rok będziemy na to patrzeć z zupełnie innej perspektywy.
Miło to słyszeć, panie profesorze. To może przejdźmy teraz do złotego, bo złoty słabnie, a Polacy martwią się o oszczędności. No, dolar najdroższy od ponad 20 lat. Kantory i platformy wymiany walut notują wzmożony ruch.
Mhm. No tak, zgadza się.
No bo dlaczego? No okazuje się, że nie tylko wielu zwykłych obywateli w ostatnich dniach kupowało euro i dolary, ale podobnie zachowywali się spekulanci z rynków finansowych. Nie wiem, czy to oni tak nakręcili te ceny.
Wszyscy nakręcili te ceny. Pamiętajmy, że perspektywa Polski się jednak pogorszyła, to znaczy z państwa, które nie ma żadnych poważniejszych zagrożeń geopolitycznych w perspektywie najbliższych 10 czy 20 lat, staliśmy się jednak państwem bardzo blisko linii frontu, bardzo blisko Ukrainy, która, no z przykrością to mówię, ale no nie jesteśmy w tej chwili w stanie na 100% stwierdzić, jaka jest przyszłość Ukrainy, chociaż oczywiście życzę im jak najlepiej i oby nic tu się strasznego nie wydarzyło. Ale inwestorzy tak nie patrzą. Inwestorzy patrzą na po prostu prawdopodobieństwo tego, czy coś się wydarzy, czy nie. No i z państwa, które było zupełnie odległe od jakichkolwiek zagrożeń, staliśmy się nagle państwem, tak jak mówię, no nie frontowym, ale zaraz następnym za państwem frontowym. W związku z tym nie jest to dziwne, że te prawdopodobieństwa różnych scenariuszy no dotychczas nie uwzględniały żadnych poważniejszych zagrożeń dla Polski, a teraz po prostu uwzględniają i w efekcie złotówka straciła na wartości.
Tak, nie widać już kolejek na stacjach benzynowych, stacjach paliw. Wybieranie gotówki też wróciło do normy, bo też był taki szał. No i moje pytanie jest takie, bo jednak co niektórzy mają te złotówki i pytają, czy wymieniać na dolary, czy wymieniać je teraz, dziś.
Mhm. To jest, pani redaktor, zawsze najtrudniejsze pytanie, czy kurs wzrośnie, czy spadnie. To jest tak samo jak z akcjami. Czy kurs akcji wzrośnie, czy spadnie. I teoria ekonomii i wiele badań mówi jednoznacznie, że jeżeli rynek uznaje, że jakiś kurs jest dzisiaj aktualny, to ten kurs uwzględnia wszystkie informacje, jakie w tym momencie posiadamy. W związku z tym kurs może z prawdopodobieństwem mniej więcej pół na pół albo wzrosnąć, albo spadnąć. Więc nie będę się tutaj kusił o żadne prognozy, bo gdybym miał pewne prognozy dotyczące tego, że wzrośnie lub spadnie, no to w tej chwili byśmy nie rozmawiali, tylko bym lokował wszystkie oszczędności albo teraz złotówki, albo w dolary po to, żeby za chwilę zarobić na zmianie kursu. Natomiast taka prognoza jest po prostu niemożliwa, dlatego że no wszystko, co wiemy teraz na temat światowej gospodarki, jest uwzględnione właśnie w tym kursie, który jest dzisiaj, więc on może zarówno wzrosnąć, jak i spaść i myślę, że każdy, kto się Kto mówi, że to jest albo w jedną, albo w drugą stronę, to się po prostu mądrze, to nie ma żadnego pokrycia.
Na pewno nie ma tutaj jakiegoś złotego środka, ale jeżeli kupimy trochę dolarów i będziemy mieli złotówki, to myślę, że możemy zaryzykować.
Co możemy zaryzykować?
Możemy zaryzykować dzisiaj kupić dolary.
Oczywiście, tak samo jak możemy zaryzykować sprzedać dolary, ale tak jak mówię, szansa sukcesu w każdym przypadku jest dokładnie taka sama. Natomiast tutaj jak będziemy sobie prognozować, że one wzrosną lub spadną, to one jutro zrobią właśnie to, wzrosną lub spadną.
No tak, no to jest jedna wielka niewiadomo, ale kto nie ryzykuje, ten nie jedzie, wiadomo. Więc no, w życiu trzeba ryzykować czasami, tak myślę. Może warto kupić trochę dolarów. No dobrze, a czy jest coś takiego, bo tak, Narodowy Bank Polski wzmacnia od lat swoje rezerwy walutowe, w tej chwili ma 145 miliardów dolarów. Z tych rezerw właśnie korzysta. A co przyczyniłoby się do umocnienia złotego? Czy jest coś takiego, czy na przykład te pieniądze ze środków Funduszu Odbudowy, gdyby nam Unia Europejska odblokowała, polepszyłoby naszą sytuację? Złotego.
Na krótką metę by polepszyło. Oczywiście, że na krótką metę by polepszyło, dlatego że pojawiłaby się dodatkowa podaż euro na rynku walutowym. Natomiast na dłuższą metę rzeczy, które mogą wpłynąć na kurs złotego, to jest przede wszystkim na umocnienie złotego, to jest przede wszystkim ustabilizowanie się sytuacji na Ukrainie. Jeżeli będzie, pamiętajmy, że po prostu w tej chwili na ten kurs pada cień ryzyka tego, że nie wiadomo co będzie, tak? Nie wiadomo, jak daleko posunie się Putin, nie wiadomo, jakie będą losy Ukrainy jako suwerennego państwa. Tak jak mówię, życzymy im jak najlepiej, ale mimo wszystko tego nie wiadomo. W związku z tym, jeżeli to się ustabilizuje, jeżeli będzie wiadomo, że sytuacja się jakoś, powiedzmy, zatrzymała, trwają rokowania i że to zmierza w stronę jakiejś stabilności, to na pewno takie rozwiązanie sytuacji bardzo przysłuży się złotówce i na pewno taka sytuacja spowoduje jej aprecjację. Natomiast to, co pani redaktor teraz powiedziała, to są wyłącznie ruchy krótkoterminowe, natomiast one na dłuższą metę na ten kurs raczej nie wpłyną.
Czyli czy można powiedzieć, że będziemy mieć, każdy ma tam jakieś pieniądze nadprogramowe, czyli te pieniądze będziemy trzymać w złotówkach, czy w dolarach, czy w euro, to nie możemy dziś powiedzieć, jaka może się wydarzyć sytuacja, czy my stracimy, czy zyskamy i czy to w ogóle będzie miało za jakiś czas jakieś znaczenie.
Nie no, znaczenie będzie miało, bo jak ktoś zyskał, to będzie miał więcej pieniędzy, a jak stracił, to będzie miał mniej, także dla niego będzie miało. Natomiast ja namawiam zawsze do jednej rzeczy, do nie wkładania wszystkich jajek do jednego koszyka. Jeżeli mamy oszczędności, no to może dobrze by było nie mieć wyłącznie oszczędności złotówkowych, Można pomyśleć o walutach, można pomyśleć o inwestowaniu na zagranicznych giełdach, można też pomyśleć o nieruchomościach, jeżeli ktoś ma tych pieniędzy trochę więcej. Natomiast na pewno trzymanie wszystkiego w postaci jednej inwestycji jest rzeczywiście złym pomysłem, bo po prostu ryzykujemy wtedy zdecydowanie za dużo.
A teraz jest dobry moment na inwestowanie w nieruchomości, bo chyba trochę te nieruchomości przystopowały.
To jest takie pytanie, które sobie zadają wszyscy od 2 lat, czy mamy bańkę na rynku nieruchomości, czy nie. Ja tutaj patrzę na taką prostą rzecz jak indeks dostępności nieruchomości, czyli inaczej mówiąc stosunek ceny nieruchomości w Polsce do polskich zarobków. I ten wskaźnik wcale nie jest zły, to znaczy my wcale nie mamy jakiejś w skali porównując się z innymi państwami, w Polsce te nieruchomości w porównaniu do zarobków wcale nie są jakieś specjalnie drogie. Więc ja może nie należy się spodziewać jakichś gigantycznych wzrostów już w tej chwili, ale chyba nie bałbym się tego, że zaraz te nieruchomości jakoś polecą na łeb na szyję.
Panie profesorze, to takie ostatnie moje pytanie. Czy zarobimy na śniadanie w tej sytuacji obecnej, która jest?
Myślę, że zarobimy. Nie ma się co martwić. W tej chwili, o ile nic strasznego się nie stanie, a myślę, że się jednak nie stanie, no jednak jesteśmy w strukturach Unii Europejskiej, w strukturach NATO, nie sądzę, żeby nasz kraj był jakoś bezpośrednio zagrożony, a światowa gospodarka, jak pokazała pandemia COVID, jest w stanie nawet po ciężkich kryzysach odbić się zadziwiająco szybko, więc myślę, że nawet jeżeli teraz mówimy o jakichś zawirowaniach, które są duże i są ważne, to chyba nie obawiałbym się akurat w Polsce jakiejś katastrofy w najbliższych latach.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada był profesor Michał Mackiewicz z Uniwersytetu Łódzkiego. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Bardzo dziękuję.
Forum Radia Rock Parada.